Ewangelia według świętego Marka, rozdział 3, wersety 7-12. Jezus odszedł ze swymi uczniami w stronę jeziora, a szedł za nim tłum ludzi z Galilei i Judei, z Jerozolimy, Idumei, z Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Przychodzili do niego, gdyż słyszeli o tym, co czynił. Ze względu na tłum, który na niego napierał, polecił swoim uczniom, aby łódka była dla niego zawsze przygotowana. Wielu bowiem uzdrowił i dlatego wszyscy, którzy byli chorzy, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Na jego widok duchy nieczyste padały przed nim i wołały: Ty jesteś Synem Bożym. Lecz on stanowczo im nakazywał, aby go nie ujawniały. Bardzo głośna jest ta dzisiejsza scena. Tłum ludzi, którzy zewsząd przychodzą i otaczają Jezusa. Każdy chce go dotknąć, napierają na niego. Przyszli, bo wiele o nim słyszeli. Każdy z nich chce doświadczyć cudu. Ale czy w tym tłumie ktoś Jezusa w ogóle słucha? Wszyscy się pchają, potrącają, pewnie krzyczą na siebie, krzyczą też do Jezusa. Wyobrażam sobie, jak On próbuje przebić się przez ten hałas, próbuje im coś powiedzieć. Ale oni nie przyszli tu, aby słuchać. Oni chcą Go dotknąć, aby to, z czym przyszli, zostało przez Niego naprawione. A co robi Jezus? Zaczyna się wycofywać. Prosi, aby łódka była w gotowości, aby w każdej chwili mógł do niej wejść. On nie chce uciec od tego tłumu. On wie, że ci ludzie go potrzebują. Ale wie też, jak ważne do tego, aby zadział się cud, jest słuchanie Jego słowa. Bo ze słuchania rodzi się wiara, a ona jest fundamentem cudu. Więc Jezus chce dać tym ludziom przestrzeń, aby mogli Go usłyszeć, aby w ich sercach zrodziło się coś więcej niż tylko pragnienie uzdrowienia. Ten tłum otaczający Jezusa to są moje troski, moje potrzeby, marzenia, pragnienia, wszystkie myśli, które tłoczą się w mojej głowie w czasie modlitwy. Przychodzę taka zabiegana, zaniepokojona, rozemocjonowana, zmęczona i zaczynam to wszystko z siebie przed Jezusem wylewać. A On? On zaczyna się powoli oddalać. Ale nie po to, żeby odejść. Nie dlatego, że nie interesuje Go to, z czym przychodzę.
Wsiada do łodzi i zaprasza mnie do siebie. Bo On chce do mnie mówić, ale dopóki jestem w tłumie, nie mogę Go usłyszeć. On mówi: zostaw ten tłum i wsiądź ze mną do łodzi. I tam wreszcie będę mogła Go usłyszeć. W tej łodzi dzieje się coś jeszcze. Dopóki tłum napiera na Jezusa, są niewielkie szanse, że uda ci się Go dotknąć. Co innego, jak wsiądziesz z Nim do łodzi. Tam już nie musisz się szarpać, żeby Go dotknąć. Jest na wyciągnięcie ręki. Wiara nie polega tylko na wiedzy, na znajomości, kim jest Jezus. Ludzie z tłumu wiedzieli, kim On jest, bo o Nim wiele słyszeli. Ale czy mieli wiarę? Pewnie tak, bo inaczej by nie przyszli. Ale to była taka wiara interesowna, zależna od tego, co i jak dostanę. A prawdziwa wiara rodzi się przede wszystkim z doświadczenia bliskości z Jezusem, ze słuchania Jego słowa. A to się nie stanie w tłumie, w hałasie. To się może wydarzyć tylko w małej łodzi. Tam Go usłyszysz, tam Go dotkniesz, tam zbudujesz z Nim prawdziwą relację. Chcesz zatem wiedzieć, co jest tą łodzią? To wspólnota. To ludzie, którzy idą tą samą drogą co ty, którzy myślą podobnie, szukają odpowiedzi na te same pytania. To ludzie, którzy przeżywają te same problemy co ty. Ale przede wszystkim to ludzie, którzy tak samo jak ty pragną i szukają bliskości Jezusa. Nie na siłę, napierając na Niego, ale przez modlitwę, adorację, słuchanie Jego słowa. Bo wspólnota stwarza przestrzeń do budowania prawdziwej relacji z Jezusem. A jeśli wydarzy się kiedyś tak, a myślę, że wydarzy się na pewno, że znowu pochłonie cię tłum, że poczujesz, że wypadłeś z tej łodzi i oddalasz się od Jezusa, oni nie będą ci grzecznie tłumaczyć, jak z powrotem wsiąść do łodzi. Oni cię po prostu do tej łodzi wrzucą. Swoją troską, swoją modlitwą, bo im zależy na tym, żebyś był blisko Jezusa. Tak jak ci czterej, którzy przynieśli paralityka do Jezusa. Ich wiara wystarczyła.
Sama wielokrotnie tego w swoim życiu doświadczyłam. Jak ważne jest, aby mieć wokół siebie ludzi, na których dobroć, troskę, a przede wszystkim modlitwę zawsze mogę liczyć. I wiem, że jak braknie mi wiary i nie będę miała siły przyjść do Jezusa, to oni mnie do Niego zaniosą. Masz już swoją małą łódkę, czy jeszcze szarpiesz się w tłumie? Rozejrzyj się, bo twoja łódka na pewno gdzieś na ciebie czeka, a w niej czeka na ciebie Jezus.